Włoska Akademia Kulinarna to moje idealne carpaccio. Po pierwsze jest potrzebne dobre mięso, dlatego pojechałem do mojej ulubiony sklep Warszawa. I Kamil mnie proponował mięso za Angersteak. I w trakcie, że Kamil mnie przygotuje mięso, wybierałem wino. Prosecco Rosé, idealne do carpaccio. Już zakupy robione, dzięki Kamil i do praca. Już mamy mięso jest, wygląda fantastycznie, musimy tylko kroić na małe plasterka. Potem położymy mięso do papier do pieczenia, jest trochę folia i przygotujemy nasze carpaccio. Idealne. Teraz włożymy na talerz i dajemy sól, pieprz, szczypiorek, trochę liścia rucola, moje ulubione kiełki pora, gdzie są trochę pikantne, zest cytryna i płatki parmigiano reggiano. Oliwa trufowa, oczywiście, i jest gotowe, pyszne. Mięso jest super delikatne, zapach jest fantastyczny. Spróbujemy, ale na pewno jest bardzo dobre, pyszne. Polecam. Ciao!